Schaumann. Od praktyków dla praktyków. Buforowanie krów. Latem twoje krowy dają z siebie wszystko, a ty? Nie ma czasu na półśrodki. Musisz działać szybko i skutecznie. To doświadczenie pokazuje różnicę między wodorowęglanem a MiMag. Do trzech naczyń nalano kwasu octowego. Jego pH to 2,3. Kwas w zlewce po lewej zbuforowano 3 gramami wodorowęglanu sodu. pH wzrosło do 6. Kwas w zlewce po prawej zbuforowano 3 gramami MiMag. pH wzrosło do ponad 8. To przepaść. Gotowy do działania MiMag znajdziesz w produkcie Rindamin BP. To jedyny taki produkt na świecie. Rindamin BP to unikalne połączenie czterech substancji aktywnych, zwalczających zarówno kwasicę żwaczową, jak i metaboliczną. Sam wodorowęglan sodu nie wystarczy. Dopiero MiMag, zmikronizowany tlenek magnezu, zapewnia sukces. Daj krowom to, czego one potrzebują.